Mamy końcówkę stycznia i już w najbliższy weekend rozpoczniemy ten sezon jednym z najważniejszych wyścigów w całym roku. Rozpoczniemy go tradycyjnie od wyścigów długodystansowych, bo już w ten weekend odbędzie się dwudziestoczterogodzinny wyścig Daytona. To obok dwudziestoczterogodzinnego wyścigu Le Mans jedno z najważniejszych wydarzeń w świecie wyścigów długodystansowych i obok wspomnianego już wyścigu we Francji, a także innego ważnego wydarzenia organizowanego w Stanach Zjednoczonych, a mianowicie dwunastogodzinnego wyścigu w Sebring, stanowi on potrójną koronę wyścigów długodystansowych. Od dwa tysiące czternastego roku dwudziestoczterogodzinny wyścig Daytona otwiera sezon IMSY. Jest to seria tylko i wyłącznie amerykańska i więcej o tej serii możecie się dowiedzieć z innego odcinka na moim kanale, o co chodzi w wyścigach długodystansowych. A sam wyścig organizowany jest na torze Daytona International Speedway i charakterystyką troszkę przypomina wyścig Le Mans, ale przez to, że odbywa się za Atlantykiem, charakteryzuje się innymi zasadami. W ciągu wielu lat swojego istnienia miał on kilku sponsorów tytularnych, ale od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego sponsorem tego wydarzenia jest firma Rolex, a na zwycięskie załogi w każdej z klas czekają niepowtarzalne Rolexy Daytona, niedostępne w sprzedaży. Będzie to sześćdziesiąta trzecia edycja tego wydarzenia. Mówiąc o Daytona International Speedway, ciężko nie wspomnieć o starym torze wyścigowym i legendarnym torze wyścigowym Ormond Beach and Road Course. Ten obiekt odegrał naprawdę bardzo dużą rolę w powstawaniu samego NASCAR, a dodatkowo ustanowiono na nim aż piętnaście światowych rekordów prędkości na lądzie. Tor w połowie składał się z drogi publicznej, a połowa jego długości stanowiła plaża. I to właśnie tam odbywały się pierwsze edycje różnych wydarzeń motorsportowych w Daytona Beach. Wyścigi na tym niepowtarzalnym obiekcie miały miejsce od roku tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego aż do roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego, kiedy to zorganizowano ostatnie wydarzenie. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym przenieśliśmy się na nowy, nowy Super Speedway, który ugościł pierwszy raz legendarny wyścig Daytona pięćset serii NASCAR. Sam Speedweek na torze plażowym trwał jeszcze do roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego, jednak nie korzystano wtedy z przylegającej do niego drogi publicznej. Za stworzenie Daytona International Speedway jest odpowiedzialny nie kto inny jak Bill France, który w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku założył doskonale znaną wszystkim organizację, znaną jako NASCAR. Sam tor zlokalizowany jest w miejscowości Daytona Beach na Florydzie, w odległości około osiemdziesięciu kilometrów od Orlando. Tor został otwarty w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym i od samego początku gości legendarny wyścig Daytona pięćset, który inauguruje corocznie sezon serii NASCAR. Samym torem, na mocy umowy dzierżawy z miastem, zarządza organizacja NASCAR. Plany powstania toru ze względu na bardzo mocno rozwijające się miasto Daytona Beach zaczęły powstawać już w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim.
Bill France od początku chciał uzyskać jak największe nachylenie toru, po to, żeby samochody mogły osiągnąć jak najwyższe prędkości, a dodatkowo, żeby kibice mogli swobodnie oglądać całą rywalizację. Do prac nad torem zaprzęgnięty został Charles Moneypenny, który za wzór dla tego toru brał tor testowy Forda Proving Grounds w Detroit. Konsorcjum Forda umożliwiło skorzystanie z planów swojego toru testowego. Po stworzeniu wstępnych projektów plany zostały przedstawione miastu Daytona Beach, które zdecydowało się poprzeć ten pomysł i utworzyło Daytona Beach Speedway Authority. Miasto wydzierżawiło organizacji NASCAR sto osiemdziesiąt hektarów ziemi za dziesięć tysięcy dolarów rocznie na okres najbliższych pięćdziesięciu lat. Problemem oczywiście standardowo były pieniądze. Wsparcia finansowego udzielił jednak Clint Murchison senior, który zdecydował się pożyczyć na rzecz tej inwestycji sześćset tysięcy dolarów i sprzęt budowlany do budowy obiektu. Na samą budowę toru zrzuciła się również Pepsi, Harley Air, który był zaangażowany w General Motors, a także sam Bill, który zdecydował się wziąć kredyt hipoteczny na swój własny dom. Budowa obiektu rozpoczęła się dwudziestego piątego listopada tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego. Co ciekawe, w środku toru znajduje się jezioro Lloyd. Przez to, że miejsce, w którym znajduje się obiekt, posiada bardzo wysoki poziom wód gruntowych. Nazwa tego jeziora pochodzi od Josepha Sachsa Lloyda, który był jedno, jednym z sześciu oryginalnych członków wspomnianej wcześniej organizacji Daytona Beach Speedway Authority. Sam Bill France początkowo na tym jeziorze organizował wyścigi łodzi motorowych. Ciekawostką w całej tej sprawie zbierania pieniędzy na budowę toru jest obecność firmy Pepsi, bo pierwotnie France udał się do konkurencji Coca-Coli. Jednak został przez nich odrzucony. Po tym jak dowiedziało się o tym Pepsi, zdecydowało się wesprzeć budowę toru. France nigdy już później nie zezwolił na sprzedaż Coca-Coli na żadnym z posiadanych przez siebie torów. Pierwszy wyścig na torze Daytona International Speedway miał miejsce dwudziestego drugiego lutego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku i był to oczywiście inauguracyjny wyścig Daytona pięćset. Co ciekawe, był to wyścig wyjątkowy, ponieważ zakończył się fotofiniszem, a rozstrzygnięcie i ustalenie zwycięzcy trwało aż trzy dni. Finalnie wygrał Lee Petty, który pokonał Johnny'ego Beauchampa, a po samym otwarciu tor ten był najszybszym torem wyścigowym dla aut NASCAR. Pierwszy wyścig na torze drogowym również odbył się w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym na dystansie tysiąca kilometrów. Nie był on jednak w żaden sposób związany z omawianym tutaj dwudziestoczterogodzinnym wyścigiem Daytona. Pierwszy wyścig z tej serii odbył się w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim, lecz w formie trzygodzinnej i wygrał go Dan Gurney. A co ciekawe, tutaj również był bardzo ciekawy finisz. Amerykanin pewnie prowadził przez cały wyścig, jednak w końcówce rywalizacji miał problemy ze swoim Lotusem. Zatrzymał się przed linią startu mety tuż przed końcem rywalizacji, ponieważ nie przejechałby następnego okrążenia. Zatrzymał się w ten sprytny sposób, że później, żeby tylko skończyć rywalizację po zakończeniu czasu, wystarczyło skręcić lekko koła w lewo i przetoczyć się przez linię mety. Co ciekawe, cała ta sytuacja doprowadziła do tego, że wprowadzono międzynarodowy przepis, który wymagał, aby samochód przekroczył linię mety o własnych siłach, i tylko wtedy zostałby sklasyfikowany. Warto tutaj wspomnieć, że edycje, które odbywały się przed rokiem tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim, poruszały się po torze zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Od roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego jeździły już przeciwnie. Daytona w wykonaniu trzygodzinnym odbyła się dwukrotnie, jeszcze w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim. Od roku sześćdziesiątego czwartego wyścig rozgrywany był w formule wyścigu na dystansie dwóch tysięcy kilometrów. Było to dwukrotnie więcej niż wyścigi, niż podobne wyścigi na torach Nürburgring, Spa czy Monza. Od sezonu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego wyścig rozgrywany już jest do dzisiaj, z dwoma wyjątkami, w formie wyścigu dwudziestoczterogodzinnego. Pierwszy wyścig dwudziestoczterogodzinny na tym torze wygrał Ken Miles i Lloyd Raby, jadący Fordem M K dwa. Pierwszym z wyjątków był rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty drugi, kiedy to na mocy przepisów F I A wyścig został skrócony do sześciu godzin. A drugim przypadkiem był rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty czwarty, kiedy to w związku z kryzysem paliwowym wywołanym wojną izraelsko-arabską w, w październiku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku wyścig się w ogóle nie odbył. Rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty szósty był również wyjątkowy z jeszcze jednego względu. Mianowicie wtedy Suzy Dietrich razem z Janet Guthrie i Doną Mae Mims za kierownicą Sunbeam Alpine ukończyły wyścig dwudziestoczterogodzinny, zajmując trzydzieste drugie miejsce i wraz z inną drużyną kobiet biorącą udział w tym wyścigu stały się pierwszym zespołem złożonym tylko i wyłącznie z kobiet, którym udało się ukończyć dwudziestoczterogodzinny wyścig o międzynarodowym charakterze. Sam tor na przestrzeni swojego istnienia przechodził kilka modernizacji, ale jedną z najważniejszych z nich jest ta, która odbyła się w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym, kiedy to do toru dobudowano oświetlenie, czyniąc go na tamte czasy największym obiektem sportowym zlokalizowanym na świeżym powietrzu, posiadającym sztuczne oświetlenie. W roku dwa tysiące ósmym wynik ten został poprawiony przez tor Losail International Circuit, znany obecnie z Formuły jeden. Tor posiada tak naprawdę cztery konfiguracje. Najważniejszą z nich jest tor owalny o długości dwóch i pół mili, czyli troszkę powyżej czterech kilometrów, a konkretnie czterech kilometrów i dwudziestu trzech metrów. Na tym torze rozgrywany jest najbardziej prestiżowy wyścig serii NASCAR, czyli Daytona pięćset. Tor owalny ma kształt triowalu z zakrętami o nachyleniu trzydziestu jeden stopni i nachyleniu prostej linii startu mety o wartości osiemnastu stopni. Najdłuższa prosta ma długość tysiąc dwieście metrów, a prosta tylnia około dziewięćset dziesięć metrów. Taka konstrukcja owalu składającego się z trzech zakrętów bardzo mocno poprawiała widoczność dla fanów i była rewolucyjna w latach sześćdziesiątych, kiedy tor gościł pierwsze wyścigi. Drugim layoutem dla toru z ważnym z punktu widzenia wyścigów długodystansowych jest tor Road Course, stworzony dla samochodów sportowych o długości pięciu tysięcy siedmiuset dwudziestu dziewięciu metrów. Pierwszy, pierwotny tor, w którym wyścigi były rozgrywane od roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego, był nieco dłuższy, bo miał sześć tysięcy sto trzydzieści dwa metry. Obecna długość toru i layout toru obowiązuje od roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego, kiedy to został zmodyfikowany. Trzecim layoutem toru jest tor motocyklowy o długości cztery tysiące siedemset czterdzieści osiem metrów.
Został zbudowany w roku dwa tysiące piątym w wewnętrznym polu owalu i jest stworzony właśnie głównie dla motocykli. Chodziło tutaj o obawy o zużycie ogumienia w zakrętach owalnych. Dlatego zakręty owalne jeden i dwa zostały pominięte. Czwartym obiektem zorganizowanym w tym kompleksie jest tor kartingowy o długości czterystu metrów. Na przestrzeni istnienia Daytona International Speedway śmierć na tym torze poniosło czterdzieści jeden osób, w tym dwudziestu czterech kierowców samochodów, dwunastu motocyklistów, trzech kierowców go-kartów, jeden kierowca łodzi motorowej, a także jeden pracownik toru. Najbardziej znanym przypadkiem śmiertelnym w, w historii obiektu był wypadek Dale'a Earnhardta, który zginął na ostatnim okrążeniu wyścigu Daytona pięćset w roku dwa tysiące pierwszym, osiemnastego lutego. Earnhardt jest najbardziej utytułowanym kierowcą na Daytona International Speedway. Ma odnotowane trzydzieści cztery zwycięstwa w karierze, dwanaście kwalifikacyjnych wyścigów Daytona pięćset, siedem wyścigów NASCAR Xfinity Series, sześć wyścigów Busch Class, sześć wyścigów I R O C, dwa wyścigi Pepsi czterysta, a także Daytona pięćset w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym. Sam wyścig jest bardzo ciekawy ze względu na swoją charakterystykę, bo w przeciwieństwie do wyścigu Le Mans, który odbywa się częściowo na drogach publicznych, Daytona odbywa się wyłącznie na zamkniętym torze. Drugą sprawą jest to, że wyścig odbywa się w okresie zimowym, przez co dużo większa część wyścigu niż w przypadku francuskiej imprezy odbywa się w nocy. W nocy system oświetlenia toru jest mocno ograniczony, bo do dwudziestu procent jego maksymalnej wydajności. Samochody są więc mimo wszystko uzależniane od swojego własnego oświetlenia. Dodatkowo klimat w rejonie, w którym znajduje się tor, umożliwia całoroczne korzystanie z walorów tego obiektu. Chociaż temperatury w trakcie rozgrywania wyścigu nie są upalne, to w okresie rozgrywania dwudziestoczterogodzinnego wyścigu są bardzo niskie szanse na deszcz. Rekord okrążenia na tym torze został pobity dwudziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku podczas kwalifikacji do poprzedniej edycji dwudziestoczterogodzinnego wyścigu Daytona. Ustanowił go Pipo Derani, osiągając czas jednej minuty trzydziestu dwóch sekund i sześciuset pięćdziesięciu sześciu tysięcznych za kierownicą Cadillaca V-Series R. Miało to miejsce podczas kwalifika-, kwalifikacji do zeszłorocznej edycji tej imprezy. Co ciekawe, wszyscy uczestnicy zeszłorocznej klasy G T P pobili poprzedni rekord toru, który ustanowiony był w roku dwa tysiące dziewiętnastym za kierownicą Mazdy R T dwadzieścia cztery P przez Oliviera Jarvisa. Z perspektywy kierowcy samochodu wyścigowego tor ten jest bardzo ciekawy, ponieważ wewnątrz obiektu znajduje się typowy, klasyczny tor wyścigowy. Na zewnętrznej części obiektu mamy bardzo dużą, praktycznie większą część Owalu, na których trzeba poradzić sobie z wysokimi prędkościami i obciążeniem opon w pochylonych sekcjach. Sam przebieg wyścigu jest również zgoła inny niż ten w Le Mans. Wszystko ze względu na to, że wyścig odbywa się właśnie na zamkniętym torze o dużo krótszej pętli. Przez to mamy dużo więcej dublowań i dużo więcej neutralizacji niż we francuskim klasyku.